Czy ktoś kiedykolwiek powiedział ci brutalną prawdę o życiu po 80? Przekroczenie granicy 80 lat przynosi cichą zmianę, o której niewiele osób mówi, nie te powierzchowne rzeczy jak urodziny czy wolniejsze poranki, ale głębsze, często niewypowiedziane zmiany. To czas pełen mądrości i straty, obecności i dystansu, głębokiego spokoju, a czasem głębokiej samotności. I jeśli nie jesteś przygotowany na niektóre z tych zmian, mogą cię zaskoczyć, pozostawiając z pytaniem, dlaczego nikt mi nie powiedział? W tym filmie przechodzimy przez 5 brutalnych rzeczywistości życia po 80, nie po to, żeby cię przestraszyć, nie po to, żeby cię przygnębić, ale żeby zaoferować jasność. Bo kiedy widzisz te rzeczy nadchodzące, nie jesteś już na ich łasce. Możesz się na nie przygotować i możesz je spotkać z siłą zamiast z zaskoczeniem. Porozmawiamy o kurczących się kręgach, ciele, które nie odbija się tak jak kiedyś, pełzającej zależności, która wydaje się niewygodna nawet wtedy, gdy jest konieczna, cichym sposobie, w jaki społeczeństwo zaczyna cię pomijać i tym dziwnym bólu, który pojawia się, gdy stare żale spotykają za dużo czasu i za mało celu. Zostań z nami do końca, bo chociaż niektóre z tych prawd mogą wydawać się ciężkie, otwierają też drzwi do czegoś potężnego, akceptacji, odporności i szansę na ukształtowanie ostatniego odcinka życia z taką godnością, jaką nikt inny nie może zdefiniować oprócz ciebie. Porozmawiajmy o tym, co naprawdę dzieje się po 80 i jak możesz przez to przejść z otwartymi oczami, stabilnymi rękami i podniesioną głową. Numer 1. Krąg społeczny, który cicho znika. Jedna z pierwszych rzeczywistości, która uderza po 80, nie jest fizyczna, jest relacyjna. Ludzie, którzy kiedyś wypełniali twój świat, zaczynają blaknąć, często bez ostrzeżenia. Przyjaciele odchodzą, sąsiedzi się przeprowadzają, rodzeństwo cichnie. Nawet długoletni towarzysze, którzy kiedyś dzwonili co tydzień, zaczynają dzwonić co kilka miesięcy. To nie jest osobiste. To po prostu czas. Ale pozostawia przestrzeń, która może wydawać się pusta. Bez względu na to, jak silny czy niezależny jesteś, budzisz się pewnego ranka i zdajesz sobie sprawę, że telefon nie dzwoni tak jak kiedyś. Zaproszenia zwalniają. Wizyty rodzinne stają się krótsze, bardziej pośpieszne. Ludzie nadal cię kochają, ale są zajęci lub rozproszeni lub radzą sobie z własnym starzeniem się w różny sposób. I powoli codzienne interakcje, które kiedyś utrzymywały twoje życie bogate w głosy i śmiech, zaczynają się przerzedzać. To nie jest coś, na co ktokolwiek cię przygotowuje. W wieku 60 i nawet 70 lat większość ludzi jest nadal w pobliżu. Jest energia, ruch, sprawdzanie. Ale po 80 następuje zmiana. Zaczynasz przeżywać ludzi. Zaczynasz wyprzedzać rozmowę. I ta zmiana jest cicha, tak cicha, że na początku możesz nawet nie zauważyć, że się stała.
Znałem mężczyznę o imieniu Walter, 84 lata, który przez lata chodził do tej samej kawiarni każdego ranka. Personel znał jego zamówienie, przyjaciele spotykali się z nim tam bez wcześniejszego pisania. To był rytm. Ale z czasem ci przyjaciele przestali przychodzić. Niektórzy odeszli, niektórzy się przeprowadzili, a inni po prostu przestali jeździć. Pewnego dnia Walter powiedział mi, to dziwne wchodzić w miejsce, gdzie wszyscy znali twoje imię, a teraz jesteś tylko mężczyzną w narożnej loży. Ból tego rodzaju samotności nie zawsze jest głośny. Nie zawsze przychodzi ze łzami czy widocznym żalem. Czasem to po prostu długa cisza po kolacji lub spacer, który wydaje się trochę zbyt cichy. To uświadomienie sobie, że lista ludzi, którzy naprawdę cię znają, się skraca i nie możesz tego powstrzymać. Ale znajomość tej rzeczywistości oznacza, że możesz coś z tym zrobić. Możesz otwierać nowe drzwi, nawet gdy inne się zamknęły. Możesz pozostać w kontakcie na swoich warunkach, czy to przez grupę kościelną, cotygodniowy lunch, telefon, który zainicjujesz, czy nawet list. Bo po 80 połączenie nie przychodzi do ciebie tak jak kiedyś. Musisz po nie pójść. I to wymaga odwagi. Ale dotarłeś tak daleko i już masz tę odwagę w sobie. Numer 2. Ciało, które przestaje się odbijać do czasu, gdy osiągniesz 80 lat, twoje ciało nie szepcze, mówi wyraźnie. Małe bóle, które kiedyś przychodziły i odchodziły, teraz pozostają. Zmęczenie, które kiedyś przeszło po drzemce, może rozciągać się na następny dzień. I prawda, która zaskakuje wielu ludzi, jest taka, po 80 nawet małe problemy zdrowotne mogą zmienić twoje życie z dnia na dzień. Możesz obudzić się czując się dobrze, spędzić dzień normalnie, a wieczorem coś czuje się nie tak. Trochę zawrotów głowy, bolącą nogę, kaszel, który utrzymuje się dłużej niż oczekiwano. I nagle siedzisz w poczekalni, słysząc słowa jak monitorowanie, obrazowanie lub możliwa hospitalizacja. To, co kiedyś było lekceważone odpoczynkiem, teraz wymaga uwagi. I często nie ma powrotu do tego, jak było wcześniej. To, co czyni ten etap tak trudnym, to nie tylko ból fizyczny, to nieprzewidywalność. Możesz robić wszystko dobrze, jeść zdrowo, poruszać się delikatnie, wysypiać się i nadal czuć, że twoje ciało jest o krok przed tobą, podejmując decyzje, na które się nie zgodziłeś. Nieprawidłowy krok na schodach może prowadzić do tygodni rekonwalescencji. Błahostka żołądkowa może cię wyczerpać na dni. A nawet gdy się wyzdrowiejesz, rzeczy nie zawsze wracają do normy. Twoja równowaga może wydawać się zakłócona, oddychanie może wymagać więcej wysiłku. Odbicie nie jest takie jak kiedyś. Spotkałem kiedyś kobietę o imieniu Gloria, 81 lat, która była bystra, aktywna i dumna ze swojej niezależności. Uwielbiała pielęgnować swój ogród na podwórku, spacerować po okolicy, pozostawać zaangażowana w swój klub książki. Ale po drobnym upadku podczas przycinania krzaka róży wszystko się zmieniło. To nie była kontuzja, to były następstwa, powiedziała.
Tygodnie odpoczynku przerodziły się w miesiące obniżonej siły. Jej pewność siebie osłabła. Myślałam, że po prostu robię sobie przerwę, powiedziała, ale moje ciało potraktowało to jak pełny stop. To jest ta część, o której nikt ci nie mówi, w wieku 80 lat odpoczynek nie zawsze jest regenerujący w ten sam sposób. Może przekształcić się w upadek, jeśli nie jesteś ostrożny. A czasem, nawet gdy jesteś ostrożny, twoje ciało decyduje się zwolnić i tak. Zdajesz sobie sprawę, że się nie odbijasz, adaptujesz się do przodu. Ale oto siła w znajomości tego, zaczynasz bardziej mądrze honorować swoją energię. Uczysz się wyznaczać sobie tempo nie ze strachu, ale z szacunku dla tego, przez co cię przenosiło twoje ciało. Traktujesz zdrowie nie jako gwarancję, ale jako codzienną praktykę świętą. I kiedy to robisz, nawet jeśli odbicie zniknęło, twoje oparcie staje się stabilniejsze. Chodzisz wolniej, ale bardziej świadomie. Odpoczywasz dłużej, ale bardziej intencjonalnie. I zaczynasz widzieć, że nawet wolniejsze ciało nadal może nieść silnego ducha. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer 2 poniżej, żeby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, żebyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobry content, żeby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Rosnąca potrzeba pomocy bez względu na to, jak niezależny jesteś, jedna z najtrudniejszych pigułek do przełknięcia po 80 to ta, zaczynasz potrzebować pomocy w rzeczach, które robiłeś bez myślenia. To nie dzieje się od razu. Wkrada się cicho, subtelnie, aż pewnego dnia zauważasz, że unikasz wysokich szafek. Trzymasz się poręczy trochę mocniej. Wahasz się przed wsiadaniem za kierownicę w deszczowy dzień. I chociaż część ciebie nadal czuje się zdolna, inna część wie, że niektóre rzeczy nie są już tak łatwe. To, co czyni tę rzeczywistość trudną, to nie tylko zmiana fizyczna, to zmiana emocjonalna. Dla tych, którzy przez dekady żyli opiekując się innymi, myśl o staniu się tym, kto potrzebuje pomocy, może wydawać się głęboko niewygodna. Możesz zacząć czuć się jak ciężar lub możesz zacząć ukrywać to, czego nie możesz zrobić, pomijać zakupy, nie mówić dzieciom, że się potknąłeś, próbować samemu naprawić żarówkę, chociaż twoje ramię boli już od tygodni. Pragnienie pozostania niezależnym nie znika. Jeśli w ogóle, rośnie silniejsze. Ale prawda jest taka, że niezależność po 80 wygląda inaczej niż w wieku 60. To nie chodzi o robienie wszystkiego samemu. To chodzi o wiedzę, kiedy poprosić o pomoc i bycie wystarczająco odważnym, żeby ją przyjąć. Znałem mężczyznę o imieniu Eugene, 85 lat, który był dumny z robienia wszystkiego sam. Przeżył wojnę, wychował czworo dzieci, własnoręcznie zbudował szopę na podwórku z niczego więcej niż zapasowym drewnem i determinacją. Ale jednej zimy poślizgnął się na swoim oblodzonym podjeździe.
Żadnych złamanych kości, tylko urażona duma. Nikomu nie powiedział, ale jego córka zauważyła, że coś się zmieniło. Zaczęła pojawiać się raz w tygodniu, żeby przynieść zakupy i zostać na kawę. Na początku Eugene się opierał. Nic mi nie jest, mówił. Ale z czasem ta kawa stała się rytuałem. I w końcu przyznał coś, co zaskoczyło nawet jego: miło jest nie musieć wszystkiego dźwigać samemu. To jest ta zmiana. To nie słabość. To mądrość. Wiedza, że przyjęcie pomocy nie jest utratą niezależności, to sposób na jej ochronę. Bo kiedy pozwalasz komuś pomóc ci wejść po schodach, zawieźć cię do lekarza czy nieść tę ciężką torbę, faktycznie dajesz sobie więcej lat robienia tego, co najważniejsze. I nie cała pomoc musi pochodzić od ludzi. Może to być poręcz w prysznicu, stołek w kuchni, przypomnienie na lodówce. Te małe wsparcia nie odbierają twojej godności, chronią ją. Po 80 najodważniejszą rzeczą, jaką możesz powiedzieć, może być po prostu: przydałaby mi się pomoc. Bo im starszy się stajesz, tym więcej siły pokazujesz, wybierając bezpieczeństwo zamiast dumy, spokój zamiast walki i połączenie zamiast izolacji. Numer czwarty. Obecność, którą świat zaczyna pomijać. Jedna z bardziej bolesnych rzeczywistości życia po 80 nie dotyczy twojego ciała czy pamięci, dotyczy twojej obecności. Powoli zaczynasz czuć się niewidzialny. Nie dla ludzi, którzy cię kochają może, ale dla świata w ogóle. Kasjer patrzy przez ciebie na osobę za tobą. Lekarz rozmawia z twoim dorosłym dzieckiem zamiast z tobą. Kelner w restauracji zakłada, że nie słyszysz, nie myślisz lub nie możesz decydować za siebie. To subtelne na początku, potem staje się częstsze. I nawet jeśli próbujesz to zignorować, to gdzieś głęboko trafia. Bo bez względu na to, jak starzy jesteśmy, nadal chcemy być widziani. A kiedy przeżyłeś pełne życie, pracowałeś, wychowałeś rodzinę, podejmowałeś decyzje, przetrwałeś burzę, to szokujące czuć się odrzuconym tylko dlatego, że twoja skóra się zmarszczyła lub włosy posiwały. To, co boli bardziej, to, że rzadko jest to zamierzone ze złośliwością. To szybki świat, który zapomina, że wolne kroki nadal niosą historię. Społeczeństwo obsesyjnie skupione na młodości, które zapomina o sile potrzebnej do osiągnięcia tego wieku. I chyba że się odezwiesz, ryzykujesz kurczenie się nie dlatego, że straciłeś głos, ale dlatego, że inni przestali słuchać. Pamiętam kobietę o imieniu Irene, 86 lat, która była wolontariuszką w lokalnym muzeum. Pewnego dnia zwiedzający zadał pracownikom pytanie, na które mogła odpowiedzieć przez sen, w końcu przeżyła tamtą dekadę historii. Ale pytanie przeskoczyło przez nią. Kiedy zapytałem ją, jak się czuła, po prostu uśmiechnęła się i powiedziała: przyzwyczaiłam się. Ale w tym uśmiechu był smutek tego rodzaju, który przychodzi z byciem widzianym jako mebel zamiast ognia. Ale ty nie jesteś meblem. Nie jesteś tłem. Nadal tu jesteś. Nadal myślisz. Nadal wnosisz wkład. I tylko dlatego, że świat czasem o tym zapomina, nie oznacza, że ty musisz. Więc co możesz zrobić? Mówisz i tak. Zadajesz pytania.
Oferujesz opinię. Głosujesz. Dzielisz się swoimi historiami, nawet gdy nikt nie pyta. Wstajesz, nawet jeśli twoje kolana się chwiają. Bo za każdym razem, gdy rościsz sobie prawo do miejsca w pokoju, przypominasz światu i sobie, że jeszcze nie skończyłeś. Nie jesteś niewidzialny. Jesteś żywą biblioteką, świadkiem czasu, głosem, który nadal ma znaczenie. I nie musisz krzyczeć, żeby być słyszanym. Musisz tylko odmówić zniknięcia. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer 4 poniżej, żeby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, żebyś nie przegapił żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobry content, żeby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Poczucie żalu, jeśli cel nie zostanie przedefiniowany, gdy poruszasz się głębiej w swoje lata 80, dziwny spokój się ustala. Nie tylko w twoim domu czy harmonogramie, ale w tobie. Życie zwalnia. Kalendarz nie jest tak pełny. A z tym zwolnieniem przychodzi przestrzeń, przestrzeń do refleksji, pamiętania, powtarzania. To może być piękne. Ale jeśli nie jesteś ostrożny, może to przekształcić się w coś ciężkiego. Niegłośnego, dramatycznego rodzaju. Cichego rodzaju. Rodzaju chciałbym spędzić z nimi więcej czasu. Rodzaju dlaczego nie skorzystałem z tej szansy, gdy ją miałem. Rodzaju, który pojawia się, gdy masz czas, ale nie zawsze energię lub swobodę robienia rzeczy, które kiedyś odkładałeś. To nie jest coś, o czym ludzie dużo mówią. Świętujemy mądrość starzenia się, swobodę emerytury, radość z wnuków. I to wszystko jest prawdziwe. Ale prawdziwe jest też to niespokojne pytanie, które często pozostaje niewypowiedziane, co teraz? Jeśli spędziłeś całe życie pracując, dając, biegając, wychowując, służąc, a potem to wszystko się zatrzymuje, może wydawać się, że twój cel blednie wraz z tym. Znałem mężczyznę o imieniu Stanley, 88 lat. Był nauczycielem przez ponad 40 lat. Po przejściu na emeryturę czuł się dumny, ale też dziwnie pusty. Nikt mnie już nie potrzebuje, powiedział kiedyś. Ale to nie była prawda. Po prostu jeszcze nie znalazł nowego sposobu na bycie potrzebnym. Bo cel nie przechodzi na emeryturę, zmienia kształt. Może już nie budujesz domów, ale budujesz pewność siebie w swoich prawnukach swoimi historiami. Może już nie prowadzisz spotkań, ale prowadzisz obecnością, gdy ktoś się żałuje. Może już nie rozwiązujesz wielkich problemów, ale rozwiązujesz samotność uśmiechem do sąsiada. Niebezpieczeństwo żalu nie polega na tym, że popełniłeś błędy, wszyscy je popełniamy. Polega na tym, że siedzisz w nich zbyt długo, nie przekształcając ich w coś znaczącego. Ale kiedy przedefiniujesz cel nie jako produktywność, ale jako obecność i zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nadal masz tak wiele do dania. Nie tylko innym, ale sobie.
Bo najważniejsza praca, jaką wykonasz po 80, może nie być dla dziedzictwa czy oklasków. Może być taka: budzenie się z dobrocią w sercu, ciekawością w oczach i wystarczającą odwagą, żeby zapytać, jak mogę dziś przynieść światło choćby trochę? To nie żal. To odkupienie. I nigdy nie jest za późno, żeby je znaleźć. Końcowe myśli: osiągnięcie wieku 80 lat to niemała rzecz. To kamień milowy zbudowany na dekadach miłości, straty, wysiłku, zmiany i odporności. Ale z tą siłą przychodzą nowe wyzwania, niektóre subtelne, inne trudne do zignorowania. I zmierzenie się z tymi rzeczywistościami nie czyni cię słabym. Czyni cię szczerym. Oznacza, że żyłeś wystarczająco długo, żeby zobaczyć życie takim, jakie naprawdę jest, nieprzewidywalnym, czasem niesprawiedliwym, ale nadal głęboko wartym pojawienia się. Więc która z tych pięciu rzeczywistości uderzyła cię najbardziej? Czy to była cisza, która przychodzi, gdy twój świat społeczny zaczyna się kurczyć? Frustracja ciała, które nie regeneruje się jak kiedyś? Dyskomfort potrzebowania pomocy, gdy spędziłeś życie będąc pomocnikiem? A może to było niewidzialne uczucie, które przychodzi, gdy świat porusza się zbyt szybko, żeby cię zobaczyć? Czy ból, który rośnie, gdy twój cel nie jest już jasny? Cokolwiek to było, mam nadzieję, że poczułeś się zauważony. Bo prawda jest taka, że nie jesteś sam w żadnym z tego. Nie w zwalnianiu. Nie w zapominaniu. Nie w pytaniach, które nie dają ci spać w nocy, czy momentach, które sprawiają, że zastanawiasz się, co będzie dalej. A oto dobra wiadomość, nawet teraz, nawet na tym etapie możesz wybierać. Możesz wybrać połączenie. Możesz wybrać odpoczynek. Możesz wybrać proszenie o pomoc. Możesz wybrać mówienie głośniej, gdy ktoś cię pomija, i ciszej, gdy ktoś potrzebuje twojej łaski. Możesz wybrać przebaczenie sobie tego, co się nie stało, i uhonorowanie siebie za to, co się stało. Ten rozdział życia to nie koniec. To głęboka część historii. Część, gdzie każde słowo ma wagę. Część, gdzie małe gesty znaczą więcej niż wielkie kiedykolwiek. Część, gdzie twoja obecność, twoja cierpliwość, twoja perspektywa to stają się twoją mocą. Dziękuję za dołączenie do nas dzisiaj. Chcielibyśmy od ciebie usłyszeć, zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której się dziś nauczyłeś i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polajkuj, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobry content, żeby informować i inspirować Cię. Dzięki za oglądanie i cieszymy się na zobaczenie Cię w następnym filmie.